Hej, dzisiaj zabieram Was z sobą na y, jechanie do yatty y, koło mojego miasta, więc no ja się już zaczynam zbierać trochę, bo już jest pewnie około, nie widzę za bardzo, tu nie ma zegarka. Jest już pewnie około dziesiątej dwadzieścia pięć, a ja oczywiście mam być pod klatką koleżanki, więc ja się już zacznę zbierać i nagram wam, jak będę dalej, będę już szła pod jej klatkę. Pakuję sobie oczywiście mangę, bo będę kupować dalsze tomy mangi innej. Ale dowiecie się dokładnie, jaka to jest manga. Jak kupię, potem jak wrócę już do domu. I biorę tą mangę, bo to są dalsze tomy, a ja jeszcze nie czytałam tej mangi. Więc biorę sobie mangę, bo ta koleżanka zazwyczaj zawsze jak wracamy z yatty, to czyta. Więc żeby nie być taka odklejona i siedzieć co innego robić, to biorę też sobie mangę. Teraz co sobie kupiłam? Jest to właśnie, są trzy tomy Kakegurui. Miałam kupić tylko te dwa. A ja kupiłam trzy. Więc no, mam te trzy tomy Kakegurui i kupię sobie gdzieś wtedy. I mam takie ładne kluczyki właśnie do Halloween, do filmów halloweenowych lub do lub właśnie na Halloween. Właśnie pokazała takie ładne takie kluczyki. Mamy takie jeszcze na bombki. Więc tak wyglądają ogólnie całe moje zakupy. Widać mnie? To tyle na dzisiaj. Jeżeli wam się podobało, zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. Pa!